O kurwa, jeszcze! O jebane! Witam serdecznie. Po wczorajszej porażce powiem wam, że smutnąłem kilka razy i jest dobrze. Jak humor dobrze. Właśnie nawet nie odczułem jakoś bardzo, bardzo tej porażki. No jedynie co można się przyczepić to do tego, że no Lambo poszło <laughs> w Le Bandita, ale i tak, i tak, i tak, i tak kupuję, więc tak. Dobra, gram. Gram, panowie. Do 19:45 jest czas. Trzeba pisać jakieś znaczy, czy można emotki, żeby na tipa... Emotek? No nie, bo cię wezmę za bota. Jakieś normalne, no nie wiem. Wiadomość, tak żeby nie było takich żeby się nie miał 50 wiadomości takich samych, no bo to będzie uznawane jako bot, chociaż system jest nie taki, że od razu... Ej, jakoś poprawili grafikę tego, czy... Ej, poprawiona grafika jest! Poprawiona jest grafika, widzicie to? Jak to nie? Jest poprawiona grafika. Jest bardzo poprawiona grafika. Mogłoby jeszcze oddać, jak to poprawiona grafika. Ten, co na pamięć animację zna. No k***a, siedzę już tutaj trochę, no nie? Niższe tylko 25k, no stary. No mam ile? 40 coś tysięcy złotych, tylko 10k euro, ale z wagerem. No wcześniej miałem, no ale to w sumie też był 50% fake balance. A szkoda, podwyższyli te giveawaye w końcu. Nie, nie podwyższyli giveawayów. Są cały czas takie same giveawaye. Na flag podwyższyć, ale zobaczymy, jak to będzie. Bandit to skanował wtedy. No stary, jak można dać? Kupujesz bonus za... Za ile to było? Za 250x i oddaję ci 10x? Czy tam 8x raz oddał? No to przecież to było... Naprawdę i szczerze nie wierzę to. Tutaj kamerka zasłania slota, no i tak niestety już jest tutaj. Nie wierzę w to, żeby tak dwa razy z rzędu się stało. Nie wierzę po prostu w to. Propaganda. Nie, dziś nie będzie, bo coś tam nie ogarnęli. Nie moja wina. Synu do starych. O, 10x. Tu jest potencjał dobry. Trzeba pisać co 5 minut czy 10 minut? Co 10 minut. Wejdź sobie tutaj na store. 1 minuta, 1 punkt. Points are added every 10 minutes. Co 10 minut wystarczy. Nie ma zmiotki, nie ma szufelki. No. Będzie dziś ta nowa strona Szymku. No nie, nie będzie właśnie, bo coś tam się... W sensie, no, wysyłałem do nich dzisiaj z 5 wiadomości. No i co ja to mówiłem, że ten potencjał. Na flag negocjuję, żeby były większe giveawaye. Bo zapomniałem o tym całkowicie. O! W sumie kurwa to powinno coś dać. Ze dwa koła?
Kurwa, 5400! Na ostatnim spinie. Dobra. Tylko i wyłącznie. Nie można slota skazywać na porażkę, jak wina jest kasyna. Kiedy no mówię, że chciałem dzisiaj zrobić, ale nie wysłali mi Wedge Race'a. O, tak samo jak wczoraj. Nie, lepiej, bo wczoraj miałem sam brąz. No kurwa, naprawdę. No i do zera. <laughs> No widzisz, to wina bandyty? Nie, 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 to nie jest wina bandyty. Jeszcze jedna tęcza? Nie, dobra. Nie jest najgorzej. Jakby chociaż tyle. No i zobacz. To wina bandyty? Za bonus chociaż oddało? Chociaż żeby tak oddało wczoraj, no nie? Ale coś się Mergani zrobił? Nie, on chyba nic nie ma z tego, że ja przegrywam. Dwa razy to. Szybciej chyba chodzi ten. Na 2400 ręka u mordaka. Czy Mergani miałby mieć jakąś kaskę z siebie? No bo ja jestem z kodu Mergani. Więcej tych wildów. Oj kur... Ze trzy razy. Słuchaj, to było fake money, no. Zawsze jest. Proszę bardzo. Dobra. Podoba mi się to. Dobra, elegancko. Są cztery. Tylko pokazuję, jak uczciwe jest. No, Tren miał rację. To scam. Miał rację. Przy wszystkim Tren miał rację. Mówię, że zaczynasz dopiero o przelewie mieć kurwa. No ale z takimi kasynami, jak wiesz, dużymi to może wcześniej. Już tu mam cały czas z nimi kontakt, z jakimiś takimi gównianymi, to dopiero o przelewie. No ale mi dało na start ochłapy. Przecież ja tam miałem na start. W pewnym momencie ja byłem chyba 8 milionów złotych na plusie. Prawie na Telegramie, czy się zgadza? No niektórzy mają, no ale to wiesz, to predykcje, predykcje. Dobra, 6 spinów jeszcze. No dobra. Zaczyna się tutaj roić. Ale... Pierwszy. Kurwa, jeszcze jedno połączenie. Aj tam.
Gatorka, zaraz tego Gatorka też spróbuję. What the shit? O kurwa, jeszcze myślałem, że będzie więcej. Zobacz! Aj, bez garnuszka, ale i tak, i tak jest fajnie. Dawaj jeszcze jedno. No. Wszędzie, tylko nie tutaj naokoło. Dawaj jeszcze jedno. I tak zajebiście. 10 koła? Przepięknie. 3 koła. Dwa razy to za 3 koła. Ja lubię jak tego Seamana. Jest tak dobry slocik. Prosty, ale dobry. Coś tam. A jednego rekinka zabrakło. Jest rekinek. No. Jeszcze dwa spiny. Tutaj da, co tu jeszcze potrzebne? A bomba jest jedna, dobra. Statek potrzebny tu. Mogło lepiej. Dokupuję. Ciężko tu będzie to trafić. Tu by musiały się trzy takie same figury zrobić. To będzie chat GPT na jakim slocie kupić bonus? No co, przecież on się zna gorzej niż ja. Kiedy VP będziesz zabierać? Jeszcze nie wiem. Znaczy jutro pewnie. Będzie jutro poranny? Nie, trening mam z rana. O, czy tak zrobił? No tak, bo to się na dół, na dół. Tutaj jakby split poleciał, albo tutaj. Może coś tu dać? Może coś dać. Już dało. Jeszcze jedno światełko. Jeden tutaj ten shitties by poleciał. Zobacz, jakby połączyło. O kurwa, tu teraz jeden split. Na ostatniego tego. Tylko że tu i tu by musiały być te same. Ciekawe, czy to tak zrobię.
Tu i tu ten sam symbol dobry. Karen tu i gruba i gruba tu. Coś da? Nic nie da. Dobra, trochę dało. O, działa. Dobra, oglądamy. Pierwsze dni na studiach magisterskich Fashion Business w Paryżu. Mocno internetu przez VPN.
Jak wyglądały moje pierwsze 2 dni studiowania mody w Paryżu?
O.
Ja robię swój magister w Fashion Business i w tym tygodniu jest bardziej taki orientation dla wszystkich, magister i licencjat, więc poszłam do szkoły i mieliśmy kilka takich sesji informacyjnych. Potem poszłam z kolegą coś zjeść, a potem wróciliśmy do szkoły, bo mieliśmy prezentację od ludzi, którzy kiedyś chodzili do naszej szkoły, a teraz pracują w Dior i Louis Vuitton. Jak się skończyło, to kilku z nas poszło zobaczyć
Ten kolega jest z Tajlandii, on jest taki, wiesz, on też tam studiuje.
Saint Laurent Show, bo był niedaleko i widzieliśmy nawet kilka celebrytów z daleka. Następnego dnia mieliśmy taki welcome breakfast i znowu kilka sesji informacyjnych i żeby się poznać.
Ta jest gejem.
W przerwie wróciłam do domu, żeby wyprowadzić psa i przebrać się w inny outfit. I potem poszłam z koleżanką do Palais de Tokyo, gdzie jest kilka fashion shows, bo akurat jest Paris Fashion Week w tym tygodniu. Napiliśmy się kawy i obserwowaliśmy modelki i patrzyliśmy na wszystkich fajne stroje. Wróciliśmy do szkoły na prezentację od dwóch osób na wysokich stanowiskach w Louis Vuitton. I to była bardzo ciekawa rozmowa. A na koniec był taki cocktail hour i
Czajcie, to szkoła jest. Szampana piją.
mogliśmy się wszyscy poznać lepiej. Wszyscy w tej szkole się tak dobrze ubierają i mamy ludzi z wszędzie. Chyba mówili, że jest około 80 różnych narodowości. No i to wszystko. Bye!
Monika pije sobie szampana w szkole, na studiach, a ja tu wypruwam flaki na tym bandycie, żeby zarobić na to. Ile Monia ma lat? 27. Ale magistra robi tylko. <laughs> Chłop 30 lat bierze kolegów. Stary, no on był na tym vlogu, nie widziałeś, jak on wygląda. Tu te odwyki do bogatych. Nie, to jest szkoła. Gdzie ona pracuje? No już teraz nie pracuje, bo na studiach jest. Jak ją znaleźć na TikToku? No Jezu, czekaj, ja ci wyślę linka. Tutaj masz.
Jak wyglądały moje pierwsze
A jakby dało tutaj dwie łapki, to przecież by było... No szkoła łapka! Dwie łapki. Aj, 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 jaki tu był, jakby tu się nasmażyło. Wyobraź sobie. Trzeba podkręcić trochę tutaj stawkę. Zaraz all in na bandycie. Już jest 1800?
Chyba więcej tych... No gdzie są te... Dobra. Okej, okej. Dobrze robi mi. Jeszcze jeden. Dwa nawet! Dobra, r***aj mnie, panie marynarzu. Znaczy rybaku. Nie mam spodenek akurat dzisiaj. Trzy rybaki jeszcze. Kurwa, dużo jest tych spinów. Trzy rybaki to powinno dać. No i pierdol nawet, może to tak Ja dole. No dobra, trochę tam zapłaciło, ale... No kurwa, powiem wam, to był trzeci. Turbo. To 10x się bierze? Nie, 10x to nie. Drugi? Czekaj, sobie muszę nowe bezerki otworzyć. Bezerków już nie, bezsenków już nie biorę, bo i Red Bull nie piję, bo mi się lepiej śpi bez tego. Znaczy, no jakbym w ciągu dnia biorę, na przykład przed treningiem bez senka, ale na streamie już jak jest 20 godzina, to lepiej nie brać. Blueberry bezerek wjeżdża. Najlepsze. Ostatnimi czasy najlepsze moje. No totalu 10, 100 k z mojego refa. Dziękuję. Zgłoszę się do Opola w listopadzie, żeby odebrać rację od was. Zero potencjału to ma. Zero. Na kantynę będziesz miał, no. <laughs> Czy gamblerzy na Malcie trzymają się razem, czy raczej konkurencja? Nie wiem, ja to się z nikim nie trzymam. Znaczy trzymam się z Sebą, ze Swizem, z Wirexem. Jak to z zagranicznymi też się trzymam. Jak tak to z tymi, z Casio, no to z Casio też spoko jest. No tak to reszta to nie. 15 razy, raz. Giveaway? Tak. Pierwszy to jest. A uruchomiłem tego giveawaya? Uruchomiłem. Pamiętajcie, trzeba być trwalnym z wykrzyknik no i trzeba mieć w ciągu ostatnich 7 dni. O wyzwaniu. Rafał mówił, że też miał takie wyzwanie, był tam w urzędzie, że tylko karę dobrowolną zapłacić, nie przejmować. No nie wiem.